No cześć. Ale ty jesteś brzydka. Bulbazar, idź! Gdzie Bulbazar? Nie, to jest jakiś... No. Pokémon. Pędź!
Dobra, rusz dupę!
Pacynki, część druga.
Jaka część druga? Nie, nie kręć mojej twarzy, człowieku.
No cześć. Co jest, babcia? Już jesteś fajna? Raz, dwa. Kocham cię z liścia.
Możesz ruszyć dupę?
O, Matrix!
Bo daj nam czas, to my pójdziemy.
O,
Czekaj, stój w miejscu, już, koniec. Kurwa ręka.
Pan Pacynek właśnie się potłukł. A pani Pacynkowa?
Dzień dobry, mam na imię Pacynka.
<laughs>
Bo to imię to nie pasuje, bo tak naprawdę bo ten Pacynko to ja. Ją.
Jo, jestem baba, jo.
Kurwa, już się zmachałem, chłopie.
A to jest Darek, który lubi się bawić lalkami.
Dalej.
Kurwa, cię, kurwa stara.
Darek, który bawi się lalkami, popatrz.
A trzymenem, kurwa, nie lalką.
Darek jest małym dzieckiem i nie urośnie, bo, bo ma jeszcze mało w głowie i nic mu nie dojdzie. A wiesz dlaczego? Bo chce mi zgłosić pacynkę.
A teraz zamiana. Cześć. Tak.
No i właśnie tak. Darek, uśmiechnij się, jesteś w ukrytej monitorze.
<laughs> W ukrytym monitorze.
Nie kamerujcie, jak się bawimy, patrzcie. Patrzcie. Czek, nie! Kamil, nie możesz po nikomu strzelać.
Ale się głowa czerwona zrobiła.
Idzie ktoś.
<laughs> Pacynka jest silniejsza.
No nie może być silniejszy. Patrz.
Dobra, idziemy.
Czekaj, tylko patrz. Patrz na to, patrz na to. Patrz.